Witam wszystkich moich oglądających. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję za słupki, za łapki. Oto dziś dzień nadszedł wyrywania cebuli po tych ulewnych deszczach. No, jeszcze jest zielona, ale niestety ją trzeba wyrwać. Cebula z dymki wolska. Sadzona była na redlinach. Zrobiłem rajki, tak jak pod ziemniaki. Dlatego względu, że mam traktorek, którym po prostu sobie nim obrobię. Czyli zarastało, to pojechałem radełkami, pojechałem pielaczem, dopóki się dało, dopóki cebula nie urosła taka, żeby łamał traktorek czy coś, to no, radziłem sobie jak mogłem, po prostu mechaniczne, nie pryskane na żadny chwast. Cebula jest całkowicie ekologiczna. Zero chemii, zero. Yy, pole było uprawione wiosną, to było przeorane. Dwa lata temu był dany obornik, dość dużo. Pole było przeorane na zimę. Wiosną dałem na ten kawałeczek siedemdziesiąt pięć kilo mączki bazaltowej. To było przemieszane glebogryzarką. No i cebulka była posadzona, tak jak i warzywka, marchewka, pietruszka, marchewka pastewna, buraki pastewne. Dzięki namowie dwóch osób, czyli youtuberów tak zwanych, Reni Kobiety z Zachodu i Krzysia Krispol Farm. Posłuchałem ich, żeby spróbować zrobić to ekologicznie, bez chemii. Sprawdziło się. Nie wierzyłem, że można. Cebula dość duża. No, nie każda jest idealnie duża, ale bez nawozów to jestem bardzo, bardzo zdziwiony, że coś takiego urośnie, że się da. Nie wiem. Pewnie są ludzie, znajdą się tacy, którzy powiedzą, że nawalił nawozu aż biało. Tu. Spróbuj. Weź się do pracy, a będą, będą efekty. Ja nie daję. Może sobie, możecie, może kto chce, może sobie gadać. Nie interesuje mnie to. Ja z żoną przy tym ciężko pracuję. Staramy się jak najmniej chemii zjeść, bo w tych czasach, co to teraz się dzieje, to jest normalnie masakra. Chemia we wszystkim, nawet w powietrzu. Nadszedł dzień właśnie wyrywania, chociaż jeszcze nie bardzo ona jest, bo jeszcze jest zielona. Ale... Ach, no, no, tak jak ta. Zobaczcie. Ładna cebulka. Doschnie.
Da się, jednak się da bez chemii. Okazy jakie ładne. To aż za duża, można powiedzieć, porosła. Piękna cebulka. To możemy zawdzięczać i dziękować Bogu za takie plony. No i za naszą pracę, no bo my... Żona, żona więcej plewiła. Żonko, pozdrawiam cię. No i to tak o sobie działam. Pewnie z roku na rok będą słabsze plony bez dania nawozów sztucznych. Ale postaram się w tym roku na jesień dać obornika znowu. Przemieszam to glebogryzarką na wiosnę, może jeszcze troszeczkę moczki bazaltowej dosypię i będzie. Cebula nie była niczym pryskana, żadną chemią, oprócz zastosowałem dwa razy naturalny środek. To była Ema Pharma Wrotycz. Ema Pharma Plus, Ema Pharma Wrotycz. Przeciwko robactwu, insektom. To jest nat- naturalny wyciąg. Można sobie zrobić z wrotycza gnojówkę, dolewać i pryskać. Tak powstaje ekologiczny oprysk. Spotkałem się w komentarzu z jednym panem, który powiedział mi, że my jako ogrodnicy wielcy, ekolodzy, że nie mamy pojęcia. Bo powiedział mi tak, że sztuczny nawóz jest kontrolowany, że rolnik, który zna jakie dawki dać, to go da tyle, a naturalny taki, że ten azot, nie, nie to, że naturalny powiedział, tylko że ten azot wytworzony z pokrzywy, dajmy na to, że jest niekontrolowany i ja go za dużo daję. Jak mu napisałem, że ten nawóz z pokrzywy to jest azot wytworzony naturalnie, a nie chemicznie, sztucznie, to usunął komentarz. Dobra, nie przedłużam, wyrywam dalej, bo pracy jest multum przy tych działeczkach. Człowiek się napracuje, ale jest zadowolony, szczęśliwy. Pozdrawiam Krzysia, pozdrawiam Renię. Dzięki Wam, mam to co mam.